Gdy strażacy weszli do spalonego budynku w Krakowie, znaleźli coś niemożliwego. Rysunki dziewczynki przewidujące każdą ofiarę. Ale prawdziwy horror dopiero się zaczynał. To, co odkryto w jej pokoju, zmroziło krew w żyłach nawet najstarszym detektywom. W Krakowie po niszczycielskim pożarze, który zabił 7 osób w zabytkowej kamienicy, pojawiają się niepokojące plotki. 9-letnia dziewczynka narysowała tragedię kilka dni wcześniej. Zofia Kowalska, dziennikarka śledcza znana z demaskowania oszustw religijnych, przyjeżdża zdeterminowana, by udowodnić, że to tylko zbieg okoliczności wykorzystywany przez oportunistów. Ale analizując rysunki Małgorzaty, znajduje coś niemożliwego do zignorowania. Każdy obraz Matki Boskiej zawiera szczegóły odpowiadające nie tylko ofiarom, ale intymnym momentom z ich życia, o których nikt nie mógł wiedzieć. Im bardziej Zofia zbliża się do prawdy, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że nie stoi przed boskim cudem, ale czymś znacznie mroczniejszym, dzieckiem pożeranym przez poczucie winy, manipulowanym przez kogoś, kto zamienił jej niewinność w pokutę. Szokujący powód zmusi ją do konfrontacji nie tylko z panem Wojciechem, obsesyjnym opiekunem dziewczynki, ale także z własnymi ranami dotyczącymi wiary, przebaczenia i ceny, którą płacimy za błędy, których nie potrafimy zapomnieć. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, z jakiego miasta lub kraju nas oglądasz. Uwielbiamy wiedzieć, jak daleko docierają nasze historie. Subskrybuj nasz kanał, ponieważ Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć więcej tak poruszających, zmieniających życie opowieści. Stań się częścią naszej historii. Zapach popiołu wciąż unosił się nad ulicą Floriańską, gdy Zofia Kowalska stanęła na gruzach tego, co kiedyś było kamienicą numer 47. Minęło 5 dni od pożaru, ale powietrze pozostawało gęste, naładowane tym widmowym dymem, który przylega do gardła i odmawia odejścia. 7 ofiar śmiertelnych. To była liczba, którą powtarzały gazety wraz z teoriami o starej instalacji elektrycznej i zaniedbaniach właścicieli. Ale Zofia nie była tam z powodu oczywistych wyjaśnień, była tam z powodu dziewczynki. Plotki zaczęły się dyskretnie, jak to zwykle bywa w miastach, gdzie ciężar historii sprawia, że ludzie desperacko szukają sensu w chaosie. Dziecko z dzielnicy, mówiono, rysowało Matkę Boską na kilka dni przed pożarem. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie jeden szczegół. Na rysunkach pojawiały się elementy, które według świadków przewidywały tragedię. Ogień, dym, twarze. Zofia dobrze znała tego typu historie. W ciągu 15 lat kariery śledczej zajmującej się oszustwami religijnymi widziała wszystko. Posągi płaczące olejem kuchennym, hostie krwawiące barwnikiem spożywczym, jasnowidzów zapamiętujących nekrologii. Zawsze było racjonalne wyjaśnienie. Zawsze. Ale coś w tej sprawie ją niepokoiło. Może to był fakt, że nikt nie próbował na tym zarobić. Nie było próśb o datki, ani organizowanych pielgrzymek, ani udzielanych wywiadów. Dziewczynka i jej rodzina pozostawali w absolutnej ciszy, niemal ukryci. A im bardziej Zofia śledziła sprawę, tym więcej osób szeptało to samo imię z mieszanką strachu i fascynacji. Małgorzata, 9 lat. Mieszkała z wujkiem, panem Wojciechem Dąbrowskim, W małym mieszkaniu na Kazimierzu. Matka zmarła 2 lata temu. Ojca nigdy nie było w obrazie. Standardowa historia, gdyby nie te przeklęte rysunki. Zofia uzyskała dostęp do nich przez znajomego z policji. 7 rysunków, wszystkie wykonane w tygodniu poprzedzającym pożar. Rozłożyła je na stole w swoim pokoju hotelowym i poczuła, jak coś zimnego prześlizguje się po jej kręgosłupie. Każdy rysunek przedstawiał Matkę Boską w tradycyjnej pozie. Niebieska szata, złota aureola, ręce złożone w modlitwie. Ale szczegóły tła, szczegóły były niemożliwe. Na pierwszym rysunku Matka Boska stała przed oknem. W odbiciu widać było sylwetkę mężczyzny z wąsami trzymającego filiżankę. Pani Krystyna Nowak, pierwsza ofiara pożaru, miała męża z charakterystycznymi wąsami. Zawsze pił kawę przy oknie o 6 rano. To był jego rytuał. Drugi rysunek, za plecami Matki Boskiej, ledwo widoczny, szkic klatki z kanarkiem. Pan Tomasz Wojnicki, trzecia ofiara, hodował kanarki, ale jego klatka była w części mieszkania, której nikt z zewnątrz nie mógł zobaczyć. Trzeci rysunek, drobny detal, maleńki krzyżyk narysowany na nadgarstku Matki Boskiej. Panna Maria Jankowska, druga ofiara, miała wytatuowany krzyżyk dokładnie w tym samym miejscu. Tatuaż, który zawsze zakrywała, wstydziła się go. Mówiła przyjaciółkom, że to błąd młodości. Zofia poczuła, jak jej racjonalne przekonania zaczynają się chwiać. To nie mogły być zbiegi okoliczności. Szczegóły były zbyt specyficzne, zbyt intymne. Ale jasnowidzenie? Proroctwo? Nie. Musiało być inne wyjaśnienie. Następnego dnia udała się do archidiecezji. Ksiądz Marek Kowalczyk, rzecznik biskupa, przyjął ją w ciemnym, zatęchłym gabinecie, pełnym starych ksiąg i zapachu kadzidła. Pani Kowalska, powiedział, nie podnosząc wzroku z nad dokumentów, spodziewałem się pani. Wie pani, że Kościół nie uznał tych rysunków za autentyczne objawienie? Wiem, odpowiedziała Zofia, siadając bez zaproszenia, ale chcę wiedzieć dlaczego. Co dokładnie znaleźliście? Ksiądz spojrzał na nią przez okulary. Jego twarz była maską ostrożności. Dziecko jest skomplikowane, psychologicznie niestabilne. Przeżyło traumę po śmierci matki. Rysunki mogą być przejawem głębokiego zaburzenia. To nie odpowiada na moje pytanie, naciskała Zofia. Jak dziewczynka wiedziała o tych szczegółach? Ksiądz milczał długą chwilę, jego palce wystukiwały nerwowy rytm na mahoniowym blacie. Może widziała coś, może słyszała rozmowy, dzieci wiele zauważają, ale pani Kowalska, musi pani zrozumieć, jeśli zaczniemy nazywać to cudem, otworzymy drzwi dla czegoś niebezpiecznego. To dziecko potrzebuje pomocy, nie adoracji. Zofia wyszła z kurii bardziej zdeterminowana niż kiedykolwiek. Coś tu nie grało. Kościół bał się czegoś. Nie odrzucili rysunków dlatego, że były fałszywe. Odrzucili je, ponieważ prawda była zbyt niewygodna. Tego wieczoru Zofia poszła do małego baru na Starym Mieście, gdzie spotkała się z Anną Zielińską, sąsiadką rodziny Dąbrowskich. Pani Anno, zaczęła Zofia, gdy kelnerka przyniosła im piwo. Słyszałam, że znała pani Małgorzatę i jej wujka. Anna, kobieta po 50 z siwymi włosami i zmęczonymi oczami, westchnęła głęboko. Gosia to dziwne dziecko.
Powiedziała cicho. Odkąd matka umarła, coś w niej się zmieniło. Rysuję te Matki Boskie bez przerwy. Czasem w nocy słyszę płacz. Myślę, że to ona. A pan Wojciech? Twarz Anny stężała. On ją kocha, nie mam wątpliwości. Ale to nie jest zdrowa miłość. To obsesja. Kontroluje każdy jej ruch. Nie pozwala jej bawić się z innymi dziećmi. Mówi, że musi się koncentrować na pokucie. Pokucie? Zofia poczuła lodowaty dreszcz. Za co dziewięcioletnie dziecko miałoby odpokutowywać? Anna spojrzała w bok, jakby bała się powiedzieć zbyt wiele. Za grzechy matki, wyszeptała w końcu. Tak przynajmniej mówi pan Wojciech. Mówi, że Bosia musi być czysta, że jej rysunki są modlitwą, że Matka Boska mówi przez nią. Zofia poczuła, jak gniew narasta w jej piersi. Oto była odpowiedź. Nie cud, nie proroctwo, manipulacja. Dziecko traumatyzowane i kontrolowane przez dorosłego, który wykorzystywał jej poczucie winy. Ale wciąż pozostawało pytanie, skąd Małgorzata wiedziała o tych szczegółach? Jak narysowała rzeczy, których nikt nie powinien znać? Zofia postanowiła, że musi porozmawiać z samą dziewczynką, bez względu na konsekwencje. Musiała zobaczyć Małgorzatę własnymi oczami i zrozumieć, co naprawdę dzieje się w tym domu na Kazimierzu. Bo coś mówiło jej, że prawda będzie znacznie gorsza niż jakikolwiek cud. Kamienica na ulicy Józefa 23 była ciemna, nawet w środku dnia. Zofia stanęła przed drzwiami mieszkania Dąbrowskich z sercem bijącym szybciej niż powinna przyznać. Przez pękniętą framugę sączyło się blade światło i zapach wosku, jakby ktoś palił świecę, nawet przy dziennym świetle. Pukając, czuła ciężar spojrzeń sąsiadów, którzy obserwowali ją przez przymknięte drzwi swoich mieszkań. Pan Wojciech otworzył po trzecim pukaniu. Był wysokim, chudym mężczyzną o zapadniętych policzkach i oczach, które zdawały się być zawsze lekko przymknięte, jakby patrzenie wprost na świat sprawiało mu ból. Ubrany był w czarny sweter i szare spodnie, cały w odcieniach szarości i żałoby. Tak, jego głos był miękki, ale w nim brzmiała stal. Dzień dobry, nazywam się Zofia Kowalska, jestem dziennikarką. Chciałabym porozmawiać z panem o Małgorzacie i jej rysunkach. Wyraz jego twarzy nie zmienił się ani o milimetr. Nie udzielamy wywiadów. Dziecko potrzebuje spokoju, nie sensacji. Zofia się spodziewała takiej reakcji. Rozumiem pańskie obawy, ale nie jestem tutaj, żeby eksploatować pańską siostrzenicę. Jestem tutaj, żeby pomóc. Jeśli coś złego się dzieje, jeśli ktoś wykorzystuje sytuację, muszę to wiedzieć. Coś przebłysło w jego oczach. Gniew? Strach? Trudno było powiedzieć. Nikt nikogo nie wykorzystuje, odparł cicho. Gosia jest dzieckiem błogosławionym. Matka Boska wybrała ją. To dar i odpowiedzialność. Więc dlaczego Kościół odrzucił jej rysunki? Zapytała Zofia wprost. Pan Wojciech zacisnął szczękę. Przez długą chwilę stali w drzwiach, mierząc się wzrokiem. Potem, ku zaskoczeniu Zofii, odsunął się i gestem zaprosił ją do środka. 20 minut, powiedział. Nie więcej. Mieszkanie było małe, ciemne, pełne religijnych obrazów i figur. Krucyfiksy wisiały na każdej ścianie. Na regale stał rząd świec, wszystkie zapalone, ich płomyki rzucały niespokojne cienie. Powietrze było gęste od kadzidła I czegoś jeszcze. Strachu może albo rozpaczy. Gosia jest w swoim pokoju, powiedział pan Wojciech, prowadząc Zofię przez wąski korytarz. Rysuje. Zawsze rysuje. Otworzył drzwi do małego pokoiku i Zofia poczuła, jak jej oddech zamarł. Małgorzata siedziała przy biurku pod oknem, jej drobna sylwetka pochylona nad kartką papieru. Miała długie, jasne włosy związane w warkocz i była ubrana w prostą, szarą sukienkę, jakby ubranie samodzielnie wybrało tonację żałoby. Ale to nie dziewczynka sprawiła, że Zofia poczuła lodowaty dreszcz. To były ściany. Każdy centymetr wolnej przestrzeni był pokryty rysunkami. Setki, może tysiące obrazów Matki Boskiej, naklejonych jeden na drugi, tworzących przerażającą mozaikę powtarzającej się twarzy. Te same niebieskie szaty, ta sama aureola, te same złożone ręce, ale każda z nich miała subtelne różnice w tle, w szczegółach, w tym, co otaczało świętą figurę. Boże, wyszeptała Zofia. Małgorzata nie odwróciła się. Jej ręka poruszała się mechanicznie po papierze, kredka szkicowała kolejną Matkę Boską z robotyczną precyzją. Gosia, powiedział łagodnie pan Wojciech, mamy gościa. Dziewczynka w końcu odłożyła kredkę i powoli odwróciła się. Jej twarz była bladą maską bez wyrazu, oczy duże i ciemne, ale pozbawione blasku, który powinny mieć oczy dziecka. Spojrzała na Zofię bez zainteresowania, bez ciekawości, jakby patrzyła przez nią, nie na nią. Dzień dobry, Małgorzato, powiedziała Zofia, kucając, by być na wysokości jej wzroku. Słyszałam, że bardzo pięknie rysujesz. Dziewczynka nie odpowiedziała. Jej spojrzenie było puste. Czy możesz mi opowiedzieć o swoich rysunkach? Kontynuowała Zofia delikatnie. Dlaczego rysujesz Matkę Boską? Małgorzata spojrzała na swojego wujka, jakby pytając o pozwolenie. Pan Wojciech skinął głową. Bo muszę, powiedziała w końcu dziewczynka głosem cichym jak szept. Każdy rysunek to modlitwa. Każda modlitwa to odpokutowanie. Odpokutowanie czego? Zapytała Zofia, starając się zachować spokojny ton, choć w jej wnętrzu narastał gniew. Małgorzata opuściła wzrok. Grzechów mamy. Ona zrobiła coś złego. I teraz ja muszę to naprawić. Wujek Wojtek mówi, że jeśli wystarczająco się modlę, jeśli narysuję wystarczająco dużo obrazów, Matka Boska przebaczy jej. I wtedy mama będzie mogła wejść do nieba. Zofia poczuła, jak coś w niej pęka. Spojrzała na pana Wojciecha, który stał w progu z wyrazem twarzy pełnym bólu i uporu. To prawda? Zapytała ostro, wstając. Mówi pan dziewięcioletniemu dziecku, że musi odpokutować za grzechy matki? Nie rozumie pani, odpowiedział cicho pan Wojciech. Moja siostra, ona żyła w grzechu. Opuściła kościół, żyła z mężczyznami, piła. Gdy umarła, zmarła bez spowiedzi, bez sakramentów. Jej dusza jest w niebezpieczeństwie. Gosia to jedyna nadzieja. Jej niewinność, jej czystość może uratować matkę. To jest chore, powiedziała Zofia, nie kryjąc już oburzenia. Manipuluje pan dzieckiem.
Wykorzystuje jej poczucie winy. Matka Boska mówi przez nią, przerwał jej pan Wojciech. Jego głos w końcu podniósł się. Te rysunki to nie są przypadkowe obrazy. One pokazują prawdę. One ostrzegają, one zbawią. Ostrzegają przed czym? Zapytała Zofia. Jeśli naprawdę wierzy pan, że Małgorzata ma dar proroctwa, to dlaczego nikt nie uratował tych 7 osób? Dlaczego pan nie ostrzegł ich przed pożarem? Pan Wojciech zacisnął pięści, jego twarz stężała. Ponieważ nie ma prawa ingerować w wolę Bożą. Ostrzeżenia są dane. Czy ludzie je słyszą? To ich wybór. Zofia odwróciła się z powrotem do Małgorzaty. Dziewczynka siedziała nieruchomo, jej wzrok znowu utkwiony w nowym rysunku, który już zaczęła. Ale tym razem Zofia przyjrzała się bliżej i zauważyła coś, czego wcześniej nie widziała. Ręce dziewczynki drżały, nie od skupienia, od strachu. Gosia, powiedziała Zofia łagodnie, kładąc rękę na ramieniu dziewczynki. Skąd wiesz, co narysować? Kto ci mówi o tych szczegółach? Małgorzata zesztywniała pod jej dotykiem. Jej oddech przyspieszył. Ja po prostu wiem, wyszeptała. Czasami widzę rzeczy we śnie, albo gdy zamknę oczy, widzę ich twarze, widzę ich życie. I muszę to narysować, bo jeśli tego nie zrobię, jeśli nie zrobisz, to co? Dziewczynka podniosła wzrok, a w jej oczach po raz pierwszy pojawiło się coś żywego, terror. Jeśli tego nie zrobię, mama będzie cierpiała jeszcze bardziej. Wujek Wojtek mówi, że słyszy jej krzyki z czyśćca, że każdej nocy woła o pomoc i tylko ja mogę jej pomóc. Zofia spojrzała na pana Wojciecha z mieszaniną gniewu i niedowierzania. Mówi pan dziecku, że słyszy krzyki jej zmarłej matki? Bo je słyszę, odpowiedział bez mrugnięcia okiem. W modlitwie, w ciszy. Dusza mojej siostry jest w męczarniach i Gosia jest jej jedyną nadzieją. To było gorsze niż Zofia mogła sobie wyobrazić. To nie była prosta manipulacja. To była systematyczna indoktrynacja, destrukcja psychiki dziecka w imię skrzywionej wizji zbawienia. Muszę z panią porozmawiać na osobności, powiedziała Zofia zdecydowanie, kierując się do drzwi. Pan Wojciech wahał się, ale w końcu podążył za nią do korytarza, zostawiając Małgorzatę w pokoju. Rozumie pan, że to, co pan robi, to znęcanie się nad dzieckiem, powiedziała Zofia cicho, ale z furią. Traumatyzuje pan ją, obciąża poczuciem winy za rzeczy, na które nie miała wpływu. Ratuje ją, przerwał jej pan Wojciech. Bez celu, bez misji. Gosia byłaby tylko kolejnym dzieckiem bez przyszłości, ale teraz ma powołanie. Jest narzędziem Bożym. Jest wykorzystywanym dzieckiem. Pan Wojciech spojrzał jej prosto w oczy, a w jego wzroku było coś niepokojącego, mieszanka fanatyzmu i desperacji. A jeśli pani się myli? Zapytał cicho. A jeśli te rysunki naprawdę są prorocze? A jeśli Matka Boska rzeczywiście mówi przez Gosię, co wtedy, pani Kowalska? Kto pani da prawo przerwać jej misję? Zofia nie miała na to odpowiedzi, bo gdzieś w głębi, mimo całej swojej racjonalności, mimo lat demaskowania oszustw, nie mogła wyjaśnić jednej rzeczy. Skąd Małgorzata wiedziała o tych szczegółach? Jak narysowała kanarki, których nikt nie widział? Tatuaż, który ofiara ukrywała? Rytuały, o których nikt nie mówił? Chcę zobaczyć wszystkie jej rysunki, powiedziała w końcu. Wszystkie, które powstały w ostatnim miesiącu. Pan Wojciech zawahał się, potem skinął głową.
Dobrze, ale to nie zmieni faktu, że Gosia ma dar. I ten dar ma cenę. Przez następną godzinę Zofia analizowała rysunki. Pan Wojciech przyniósł jej stos teczek, każda wypełniona setkami obrazów. Małgorzata rysowała nie tylko Matki Boskie związane z pożarem, rysowała ich codziennie, po kilkanaście dziennie, każdy z innymi szczegółami w tle. I wtedy Zofia zauważyła wzór. Nie wszystkie rysunki były prorocze. Większość z nich była po prostu powtórzeniami tego samego motywu. Ale co jakiś czas, może 1 na 20, może 1 na 30, pojawiał się rysunek ze szczegółem, który wyróżniał się. Coś konkretnego, coś osobistego. Zofia zaczęła porównywać daty. Rysunek z kanarkiem, narysowany 8 października. Pan Tomasz Wojnicki zmarł 12 października. Rysunek z krzyżykiem na nadgarstku 7 października. Panna Maria Jankowska zmarła 12 października. Wszystkie rysunki z proroczymi szczegółami powstały w ciągu 4 dni przed pożarem. Ale były też inne. Zofia znalazła rysunek z 15 października, już po pożarze, przedstawiający Matkę Boską przed lustrem. W odbiciu lustra widać było starszą kobietę z długimi siwymi włosami i charakterystyczną bliźną na policzku. Zofia poczuła dreszcz. Znała tę kobietę. To była pani Elżbieta Król, która mieszkała kilka ulic dalej. Widziała ją rano, gdy szła do mieszkania Dąbrowskich. Ten rysunek, pokazała go panu Wojciechowi. Kiedy został narysowany? Przedwczoraj, odpowiedział. Dlaczego? Zofia nie odpowiedziała. Wyjęła telefon i zadzwoniła do swojego kontaktu w policji. Jakub, potrzebuje informacji o pani Elżbiecie Król, mieszka na Kazimierzu. Tak, dokładnie. Sprawdź, czy w ostatnich dniach coś się wydarzyło. Czekała. Jej serce biło coraz szybciej. Głos Jakuba wrócił po minucie, brzmiał zdziwienie. Właśnie sprawdziłem. Pani Król zmarła wczoraj wieczorem. Zawał serca. Jak wiedziałaś? Zofia rozłączyła się, czując, jak pokój wiruje wokół niej. Małgorzata nie tylko przewidziała pożar, wciąż rysowała ostrzeżenia, wciąż widziała coś, czego widzieć nie powinna. Ale jak? I co ważniejsze, dlaczego? Spojrzała na pana Wojciecha, który obserwował ją z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Kim pan naprawdę jest? Zapytała cicho. I co naprawdę dzieje się z Małgorzatą? Pan Wojciech uśmiechnął się smutno. Prawda, pani Kowalska, jest znacznie prostsza i znacznie gorsza, niż pani sobie wyobraża. Ale jeśli naprawdę chce ją pani poznać, musi pani zostać tu dziś wieczorem i zobaczyć, co się dzieje, gdy Gosia śpi. Zmierzch nadszedł jak zimna woda, zalewając mieszkanie Dąbrowskich ciemnością, którą świece ledwo przebijały. Zofia siedziała w salonie, obserwując, jak pan Wojciech wykonuje wieczorny rytuał. Zapalał kolejne świece, odmawiał szeptem modlitwy, układał na stole różaniec i mały srebrny krucyfiks. Małgorzata zjadła kolację w milczeniu, zupę i chleb. Jej oczy były puste, jakby jej umysł był gdzie indziej. O 21:00 pan Wojciech zaprowadził dziewczynkę do jej pokoju. Zofia usłyszała ciche modlitwy, łagodny głos wujka śpiewający starą pieśń religijną, a potem ciszę. Wrócił po 15 minutach. Śpi, powiedział cicho, siadając naprzeciwko Zofii.
Teraz musimy czekać. Czekać na co? Zapytała Zofia, choć coś w jej wnętrzu już znało odpowiedź. Pan Wojciech nie odpowiedział od razu. Spojrzał w płomienie świec, jego twarz była maską bólu i zmęczenia. Wie pani, pani Kowalska, co to znaczy kochać kogoś tak bardzo, że jesteś gotów zrobić wszystko, by ich uratować, nawet jeśli oni sami już nie żyją? Zofia poczuła chłód na karku. Co pan zrobił? Zapytała cicho. Moja siostra Katarzyna, zaczął pan Wojciech, jego głos załamywał się. Była wszystkim, co miałem. Nasi rodzice zmarli, gdy byliśmy młodzi. Ja zajmowałem się nią, chroniłem ją, ale ona odeszła od Boga, żyła w grzechu, piła, spotykała się z mężczyznami. Urodziła Gosię poza małżeństwem. Próbowałem ją ratować, błagałem ją, by wróciła do kościoła, ale ona tylko się śmiała. Przerwał, jego ręce zacisnęły się na różańcu. A potem dostała raka, szybkiego, agresywnego. Miała może pół roku. Błagałem ją, by się wyspowiadała, by przyjęła sakramenty, ale odmówiła. Powiedziała, że nie wierzy w nic z tego, że to wszystko są bajki. I umarła. Umarła bez przygotowania, bez pokuty, bez nadziei na zbawienie. Zofia widziała łzy w jego oczach, ale nie czuła współczucia. Czuła tylko rosnący gniew. I dlatego obciąża pan jej dziecko winą? Nie obciążam, wykrzyknął, a potem natychmiast się uspokoił, bojąc się obudzić Małgorzatę. Daje jej szansę, daje jej sposób, by uratować matkę. Niewinność dziecka, jego czyste modlitwy mogą zmienić los duszy. To teologia, pani Kowalska. Święci o tym pisali. To nie jest teologia, powiedziała Zofia ostro. To jest tortura. Używa pan strachu dziewczynki przed utratą matki, by kontrolować jej życie. Pan Wojciech spojrzał na nią z mieszaniną gniewu i rozpaczy. A co z jej rysunkami? Jak pani to wyjaśni? Jak dziewczynka wiedziała o tych szczegółach? Jak przewidziała śmierci? To było pytanie, które dręczyło Zofię od początku, ale teraz, siedząc w tym ciemnym mieszkaniu pełnym świec i krucyfiksów, zaczęła składać w całość fragmenty tej przerażającej układanki. Powiedz mi, zaczęła powoli, jak dokładnie Małgorzata widzi te rzeczy? Pan Wojciech wahał się, potem westchnął. To zaczęło się około 3 miesięcy temu. Zaczęła mówić o snach. Mówiła, że widzi ludzi, których nie zna. Widzi ich domy, ich życie. Na początku myślałem, że to tylko wyobraźnia dziecka, sposób na poradzenie sobie ze stratą matki, ale potem, potem zaczęła rysować. I rzeczy, które rysowała, były prawdziwe, szczegóły, których nie mogła znać. A pan co robił? Zapytała Zofia, znając już odpowiedź. Mówiłem jej, że to dar od Matki Boskiej, że jeśli będzie posłuszna, jeśli będzie się modliła i rysowała, uratuje matkę. Każdy rysunek to modlitwa. Każda modlitwa zbliża Katarzynę do zbawienia. Zofia poczuła mdłości. Czyli nauczył ją pan, że ponosi odpowiedzialność za duszę matki, że jeśli przestanie rysować, matka będzie cierpiała w piekle. To nie jest kłamstwo, bronił się pan Wojciech. Jej modlitwy mają moc. Jej niewinność, jej terror, przerwała mu Zofia. Przekształcił pan naturalną żałobę dziecka w obsesyjny lęk. Ona nie rysuje z miłości, rysuje ze strachu. W tym momencie usłyszeli to. Cichy dźwięk z pokoju Małgorzaty. Nie płacz, coś gorszego.
Mamrotanie, szept, głos dziewczynki mówiącej przez sen. Pan Wojciech zerwał się na równe nogi. To się zaczyna, powiedział cicho. Podeszli do drzwi pokoju dziewczynki. Pan Wojciech otworzył je powoli, wpuszczając Zofię do środka. Małgorzata leżała w łóżku. Jej oczy były zamknięte, ale ciało było sztywne, napięte. Jej ręka poruszała się w powietrzu, jakby trzymała niewidzialną kredkę, rysując na niewidzialnym papierze. I mówiła, szybko, gorączkowo, słowa wylewały się z jej ust jak potok. Okno, czyli trzecie piętro, zasłony są niebieskie. Na parapecie stoi doniczka z czerwonymi kwiatami. W pokoju jest fotel, stary, zielony. Kobieta siedzi w fotelu, czyta książkę, ma okulary. Okulary mają złote oprawki. Na szyi ma łańcuszek, mały krzyżyk, no ale nie srebro, ciu złoto. Zofia poczuła, jak włosy stają jej dęba na karku. Małgorzata opisywała szczegóły z fotograficzną precyzją, jakby była w tym pokoju, jakby obserwowała każdy detal. Co ona robi? Wyszeptała Zofia. Widzi, odpowiedział pan Wojciech. Jego głos brzmiał dziwnie triumfująco. Widzi żyjących i umierających. Widzi ich życie, ich tajemnice. To nie są zwykłe sny, to wizje. Małgorzata kontynuowała. Jej głos stawał się coraz bardziej rozpaczliwy. Kobieta jest chora, bardzo chora, no w płucach. Nie mówi nikomu, no boi się, ale już za późno, za późno, za późno. Dziewczynka nagle krzyknęła i otworzyła oczy, ale nie widziała ich. Jej spojrzenie było puste, przerażone, skierowane gdzieś w dal. Mama, wyszeptała. Mamo, widzisz mnie? Czy ci pomaga? Czy już czujesz się lepiej? Pan Wojciech podszedł do łóżka i objął dziewczynkę, kołysząc ją łagodnie. Tak, Gosia, mama cię widzi. Twoje modlitwy jej pomagają, ale musisz kontynuować. Musisz narysować to, co widziałaś. To ważne. Małgorzata skinęła głową, łzy płynęły po jej policzkach. Narysuję, przyrzekam, narysuję dla mamy. Zofia nie mogła dłużej tego znieść. Wyszła z pokoju, drżąc z gniewu i przerażenia. Pan Wojciech podążył za nią po kilku minutach. Widziała pani, powiedział cicho. To nie jest moja manipulacja. To jest prawdziwy dar. To nie jest dar, warknęła Zofia. To jest choroba, parasomnia, lunatyzm z halucynacjami. Małgorzata potrzebuje psychiatry, nie egzorcysty. A skąd wie te szczegóły? Nalegał pan Wojciech. Skąd wiedziała o kanarku pana Wojnickiego, o tatuażu panny Jankowskiej, o rytuałach, które nikt nie widział? I wtedy, jak uderzenie pioruna, do Zofii dotarła prawda. Prosta, okrutna prawda. Ponieważ pan jej powiedział, wyszeptała. Pan Wojciech zbladł. To nieprawda. Śledził pan tych ludzi, prawda? Kontynuowała Zofia. Wszystkie elementy układały się w całość. Mieszkają w tej dzielnicy. Pan ich zna. Widział pan kanarki przez okno. Słyszał pan plotki o tatuażu panny Jankowskiej od sąsiadów. Wiedział pan o rytuałach pana Nowaka, bo mieszka pan tutaj od lat. A potem, gdy Małgorzata zaczęła mieć te gorączkowe sny, pan podpowiadał jej szczegóły. Nie bezpośrednio, subtelnie. Wspominał rzeczy podczas rozmów, pokazywał jej zdjęcia, opowiadał historię, a jej młody, traumatyzowany umysł wchłaniał to wszystko i przekształcał w wizję. Pan Wojciech cofnął się, Jego twarz wykrzywiała się w wyrazie rozpaczy. Nie, ja tylko chciałem jej pomóc uwierzyć. Chciałem, żeby wiedziała, że jej modlitwy mają moc. Chciał pan uwierzyć samemu, powiedziała Zofia bezlitośnie, że jakoś można uratować siostrę, że jeśli wystarczająco mocno uwierzy, jeśli wystarczająco mocno wymusi na Małgorzacie wiarę, to może jakoś Bóg zmieni zdanie. Moja siostra jest w pieklem, krzyknął pan Wojciech. Jego głos załamywał się. Umarła w grzechu, bez skruchy i ja nie mogłem tego zaakceptować. Nie mogłem żyć wiedząc, że cierpi. Więc gdy Gosia zaczęła mieć te sny, pomyślałem, że to znak, że Bóg daje mi szansę, że jeśli dziecko będzie wystarczająco czyste, wystarczająco oddane, to może... Załamał się. Usiadł ciężko na krześle, twarz ukryta w dłoniach, jego ciało trzęsło się od szlochu. Ale to wszystko było kłamstwem, powiedział w końcu łamanym głosem, prawda? Nic z tego nie jest prawdziwe. Jej wizje to tylko mój szept, moje pragnienie, by widzieć cud tam, gdzie go nie ma. Zofia poczuła dziwną mieszankę gniewu i litości. Ten człowiek zniszczył dzieciństwo swojej siostrzenicy, ale robił to z miłości. Skrzywionej, toksycznej, destrukcyjnej miłości, ale jednak miłości. Małgorzata ma parasomnię, powiedziała Zofia łagodniej. Prawdopodobnie wywołane traumą po stracie matki. Podczas tych epizodów jej umysł łączy fragmenty informacji, które słyszała w ciągu dnia, pańskie opowieści, podstuchane rozmowy sąsiadów, rzeczy, które widziała na ulicy i przekształca je w te gorączkowe wizje. To nie jest nadprzyrodzone, to jest psychologiczne. A te proroctwa? Zapytał słabo pan Wojciech. Pożar? Śmierć pani król? Pożar był prawdopodobnie przypadkową zbieżnością, odpowiedziała Zofia. Stary budynek, zła instalacja, tragedia czekała, by się wydarzyć. A fakt, że Małgorzata narysowała szczegóły ofiar, to dlatego, że pan wcześniej opowiadał jej o tych ludziach. Podświadomie zapamiętała te informacje. Co do pani król, kobieta miała prawie 80 lat, problemy z sercem. To nie było trudne do przewidzenia. Przypadek i statystyka, nie proroctwo. Pan Wojciech siedział w milczeniu. Jego świat rozpadał się wokół niego. Co teraz będzie z Gosią? Zapytał w końcu. Teraz, powiedziała Zofia stanowczo, zaprowadzi ją pan do psychiatry dziecięcego. Przestanie pan opowiadać jej o piekle, czyśćcu i potrzebie odkupienia. Pozwoli pan jej być dzieckiem. Pozwoli pan jej żałować matki bez poczucia winy. I jeśli pan tego nie zrobi, zaangażuje służby społeczne. Pan Wojciech skinął głową powoli, pokonany. Ale kochałem swoją siostrę, wyszeptał. Tylko chciałem ją uratować. Wiem, odpowiedziała Zofia cicho, ale nie można ratować zmarłych. Można tylko pozwolić żywym żyć. 3 miesiące później Zofia otrzymała list. Był od pana Wojciecha. Pisał, że Małgorzata zaczęła terapię, że powoli, bardzo powoli zaczyna być zwykłą dziewczynką, że wciąż czasami rysuje Matki Boskie, ale teraz robi to, bo lubi, nie dlatego, że musi, że przestała mieć te gorączkowe nocne epizody, że uśmiecha się częściej. Pisał też, że sam zaczął terapię, że próbuje pogodzić się ze śmiercią siostry, że próbuje zaakceptować, że nie wszystko da się kontrolować, naprawić czy odkupić. Na końcu listu było zdanie, które sprawiło, że Zofia poczuła ciepło w piersi. Gosia zapytała mnie wczoraj, czy mama byłaby dumna z niej teraz. Powiedziałem jej prawdę, Że jej mama zawsze była z niej dumna i zawsze będzie, bo miłość nie potrzebuje rysunków, modlitw ani cudów, po prostu jest. Zofia złożyła list i spojrzała przez okno swojego mieszkania w Warszawie. Cracovia była daleko, ale jej cień nadal jej towarzyszył. Przypadek, który zaczęła jako kolejne oszustwo do zdemaskowania, okazał się czymś znacznie bardziej złożonym. Przypomnieniem, że czasem największe zło nie rodzi się ze złych intencji, ale z miłości, która nie wie, jak puścić. Nie było cudu w Cracovii, ale może było coś równie ważnego. Dziewczynka, która odzyskiwała swoje dzieciństwo i mężczyzna, który uczył się żyć z bólem, którego nie mógł naprawić. Czasem to wystarczy. Czasem to musi wystarczyć. Ta historia pokazuje, jak cienka jest granica między miłością a obsesją, między wiarą a manipulacją. Jeśli ta opowieść poruszyła twoje serce, zostaw like i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto w imię miłości przekroczył granicę? Subskrybuj kanał, aby nie przegapić więcej wzruszających historii, które sprawiają, że zastanawiamy się nad tym, co naprawdę ważne w życiu.